Słuchajcie, jestem normalnie w salonie takim pięknym. I ja taka piękna i mam na sobie mój nowiutki pulowerek normalnie dostałam od przyjaciółeczki. I siedzę, że słyszę normalnie leci przebój, nie? Przebój takiej znanej Iwony Węgrowskiej. I ja normalnie zwariowałam, bo jest jakaś sytuacja, ona tu jest! Normalnie ona tu jest i ja muszę mówić po dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Jezu, jaka ona ładna!
Cześć.
Iwonka, czy ty możesz ze mną zaintonować teraz, tak wiesz, ten przebój swój?
No cześć. Tam energia skryta jest. Biegnij ze mną w stronę słońca.
Biegnij!
Biegnij ze mną w stronę słońca.
Biegnij! Chyba zawsze o tym marzyłam normalnie, zawsze no, normalnie, ale po prostu.
Miło cię poznać.
Nie no, mi pani bardziej, nie? <laughs> Normalnie ja jestem spełniona, cześć panią, no.